Oglądasz filmy i seriale, ale nie chcesz płacić pełnej ceny za abonament w popularnych serwisach streamingowych? Nikt z rodziny lub znajomych nie chce się złożyć na wspólną subskrypcję? Możesz skorzystać z Gamsgo. Kupisz tutaj za ułamek ceny abonament na popularne serwisy streamingowe takie jak Netflix, HBO czy nawet ChatGPT, Spotify i wiele więcej. Skorzystaj z linku poniżej i wprowadź kod promocyjny, aby kupić subskrypcję współdzieloną za ułamek ceny. Jeśli chcesz zaoszczędzić, to dobra okazja. Odszedł tak, jakby grał samego siebie w filmie, w którym reżyser zapomniał dodać scenariusz. Bez napisów końcowych, bez pożegnalnego kadru. Po prostu zniknął w domu, w którym nikt już nie słyszał kroków. Gene Hackman, człowiek, który przez prawie 50 lat patrzył z ekranu na miliony widzów, odszedł w ciszy. Nie zostały po nim owacje, ale dziwne zbiegi okoliczności, niepokojąca chronologia i wrażenie, że to wszystko nie powinno się było wydarzyć w ten sposób, a jednak się wydarzyło. Oglądaj do końca, żeby poznać informacje, które naprawdę mrożą krew w żyłach. Jeśli napisz komentarz aktor i zostawisz łapkę w górę, to przypnę ci serduszko. Co odkryła policja w domu zmarłych małżonków? Dom zmarłych małżonków znaleziono przypadkowo. Pomocnicy, którzy przyjechali załatwić zwykłe sprawy, zauważyli przez okno ciała. Dom, w którym wszystko zawsze było poukładane według harmonogramu, nagle stał się cichy i nieruchomy. Szeryf, który przybył na wezwanie, zastał niezwykle spokojną scenę, jakby nikt nie wołał o pomoc, nikt się nie bronił, nie próbował uciekać. Gene leżał przy wejściu w domowych kapciach z laską i okularami przeciwsłonecznymi, jakby miał zamiar wyjść na ganek, ale nie zdążył. Betsy leżała na półprysznicu obok butelka z tabletkami, sportowe ubranie, otwarte drzwi i cisza. Policja odnotowała brak śladów przemocy, okna były całe, alarm nie włączył się, cenne przedmioty były na swoich miejscach, lecz drzwi były lekko uchylone. Dlaczego? Czy ktoś wyszedł, czy może nie zdążył dojść do progu? Biegli sądowi ocenili, że ciała leżały tam co najmniej tydzień, skóra zaczęła się mumifikować, twarze były opuchnięte. To była śmierć powolna, codzienna, taka, przy której mijają dni, a nikt nie puka do drzwi, ani dziennikarze, ani przyjaciele, ani przypadkowi przechodnie. Nawet pies rasy australijskiej kelpie o imieniu Zinna umarł w klatce z odwodnienia. Dwa pozostałe psy, jeden w domu, drugi biegał po podwórku, żyły, ale były zdezorientowane. Oczywiście pojawią się wersje wydarzeń, będą badania toksykologiczne, przesłuchania personelu, rekonstrukcje. Odejście od świata w góry Nowego Meksyku. Zanim został aktorem, Gene Hackman odbył służbę w Korpusie Piechoty Morskiej Stanów Zjednoczonych.
Miał wówczas zaledwie 16 lat, skłamał o swoim wieku, by móc dostać się do wojska. Służył na Hawajach, w Chinach i w Japonii. To właśnie wtedy przyswoił sobie dyscyplinę, odporność i powściągliwość, cechy, które pozostały z nim na zawsze. Gene Hackman nie był po prostu aktorem, stał się głosem swojej epoki. Twardą, nieuśmiechniętą twarzą amerykańskiego kina, w którym sprawiedliwość nie przychodziła zgodnie z harmonogramem, ale zawsze na czas. Na swoim koncie miał 2 Oscary, dziesiątki niezapomnianych ról i, co najważniejsze, bezwarunkowe zaufanie widzów. On nie grał roli. On był charakterem. Jego Doyle z francuskiego Łącznika albo Mały Bill z Bez Przebaczenia to nie były karykatury, to były archetypy wyrzeźbione na ciele gatunku, niczym grawerunek w stali. A potem zapadła cisza. Gene nie umarł. Zniknął. Nie odszedł ze sceny, tylko do życia prywatnego. Po zakończeniu kariery filmowej nie po prostu zniknął w ciszy, został pisarzem. Wydał kilka powieści historycznych oraz thrillerów. Były to książki o honorze, o wojnie, o trudnych wyborach moralnych, dokładnie te same tematy, które podejmował w swoich najlepszych rolach. Tyle, że teraz zamiast kamery były strony. Nawet opuszczając Hollywood, nadal robił to, co umiał najlepiej, opowiadał historię. Pomimo zniknięcia z życia publicznego w roku 2022 w internecie pojawiło się nagranie. 92-letni Gene Hackman w szortach kupuje hamburgera w barze szybkiej obsługi. Nagrał go przypadkowy przechodzień, fan, który rozpoznał legendę. Ten obraz, starszy mężczyzna z burgerem, niespiesznie idący po parkingu w pełnym słońcu, stał się niespodziewanym portretem pożegnalnym portretem. Nie wybrał zgiełkliwego Los Angeles, nostalgicznej Pasadeny ani wschodniego wybrzeża. Wybrał Santa Fe w stanie Nowy Meksyk. Ten krajobraz ciszy i rozrzedzonego powietrza nie był wyborem przypadkowym. To miasteczko od dawna przyciągało artystów, samotników i marzycieli. Mieszkali tu Georgia O'Keeffe, Demi Moore, Steve Martin. Położone niemal 2130 metrów nad poziomem morza rozrzedzone powietrze i przestrzeń. To miejsce wybierają ci, którzy chcą zniknąć bez śladu, ale z klasą. Mieszkał nie w domu z widokiem na pustynię, ale w domu z Betsy, tą samą, która była młodsza o 30 lat, tą, która grała na fortepianie, gdy on kręcił swój ostatni film. Tą, która przez kolejne dekady wymyślała poranne rytuały, pilnowała jego leków i planowała spacery. Para, o której prawie nic nie pisano, bo nie było o czym pisać. Nie kłócili się, nie rozwodzili, nie udzielali szczerych wywiadów. Po prostu byli razem przez długi czas. Dlatego wiadomość, że oboje zostali znalezieni martwi w różnych pomieszczeniach ich domu z psem nieruchomo stojącym w klatce obok ciała Betsy, to brzmi nie tylko jak tragedia, to brzmi jak zagadka. Klasyczna, amerykańska opowieść w duchu noir.
Ślady tajemniczego fana. Niewytłumaczalne śmierci nieuchronnie rodzą pytania i podejrzenia, nawet jeśli brak jest widocznych oznak przestępstwa. Cień wątpliwości trwa w rozmowach i przerwach między oficjalnymi oświadczeniami. W przypadku Gene'a Hackmana i Betsy Arakawy taka cień pojawił się niemal od razu. Historia wypłynęła dzięki fryzjerowi o imieniu Christopher, który znał Betsy od wielu lat. Poinformował policję, że w grudniu 2024 roku jego klientka wyglądała na naprawdę zaniepokojoną. Chodziło o nieznajomego, który czyhał na nich przy bramie zamkniętego kompleksu, śledził samochód aż do podmiejskiej dzielnicy, pojawiał się na parkingu, pokazywał zdjęcia Hackmana i domagał się autografu od Betsy. Wtedy ona zareagowała zdecydowanie, nazywając takie zachowanie brakiem szacunku i odjechali. Jednak ten epizod powtórzył się inny dzień, inne miejsce, ta sama osoba, ta sama obsesja, tym razem z butelką wina jako prezentem, którego odrzucili. Po śmierci pary te wspomnienia zabrzmiały złowrogo. Nagłówki, które wcześniej wydawały się tabloidowe, nagle powtarzały to samo pytanie. A co jeśli to nie tylko wiek i choroba? A co jeśli ktoś przyszedł nie z bronią, ale z groźbą, której nie rozpoznał alarm? Niektóre hipotezy brzmiały absurdalnie, na przykład przypuszczenie, że fan mógł celowo zarazić Betsy hantawirusem. Jednak specjaliści twierdzą, że celowe zakażenie tym wirusem jest praktycznie niemożliwe. Bardziej realistyczna hipoteza była psychologiczna, prześladowanie, strach, obsesyjne poczucie zagrożenia mogły podkopać i tak kruche zdrowie Gene'a. W wieku 95 lat, z chorobą Alzheimera i słabym sercem, był wyjątkowo podatny. Jeśli naprawdę martwił się o Betsy i czuł zagrożenie, czy sam stres mógł stać się zabójcą? Policja jednak była niezwykle ostrożna. Szeryf Mendoza podkreślał, nie znaleziono żadnych śladów włamania, żadnych dowodów na obecność fana. Jeśli w ogóle istniał, zniknął z pola widzenia na długo przed tragedią. Jego obraz pozostał jak echo, jak przypuszczenie, którego nie można udowodnić, ale też trudno odrzucić. Dopiero 7 marca, prawie 2 tygodnie po znalezieniu ciał, opublikowano wyniki. Liones. Oficjalne orzeczenie. Naturalna śmierć. Wyniki sekcji zwłok były jednocześnie przekonujące i niesłychanie bolesne. Betsy Arakawa, lat 65, zmarła na hantawirusowy zespół płucny, chorobę rzadką, niemal egzotyczną, której nie spodziewa się w kronikach gwiazd. Hantawirus to coś, co żyje w kurzu i szczelinach za tapicerką, w śladach gryzoni, miejscach, gdzie nie powinno być w domu gwiazdy filmowej. Ale jak się okazuje, gwiazdy też mieszkają w domach z piwnicami. Zespół rozwija się gwałtownie, zaczyna się jak przeziębienie, kończy się dusznościami. Szans na przeżycie jest prawie zero, jeśli nie zacznie się leczenia od razu. Wszystko wskazuje na to, że Betsy, aktywna i dbająca o dom, nie zdawała sobie sprawy z powagi sytuacji. Tego dnia dzwoniła do lekarza, miała wyznaczoną wizytę, której jednak nie zdążyła odbyć, prawdopodobnie był już późny wieczór. Zniknęła nie w fizycznym sensie, ale w tym bardziej przerażającym, kiedy człowiek przestaje odpowiadać, a nikt od razu tego nie zauważa.
Gene został sam dosłownie z ciałem zmarłej żony i psami, z ciszą i własną chorobą, z utratą, której być może nawet nie uświadomił sobie, ponieważ choroba Alzheimera dawno odebrała mu poczucie, co było, co jest i co będzie. Mógł myśleć, że Betsy śpi lub po prostu wyszła do innego pokoju, a może wszystko wiedział, ale nie mógł nic zrobić. Rozrusznik serca, który stał się jego ostatnim kronikarzem, rejestrował aktywność do wieczora 17 lutego. Oznacza to, że prawdopodobnie zmarł w nocy na 18 lutego niemal tydzień samotności z laską, okularami i próbą być może dotarcia do drzwi. Znaleźli go przy wejściu. Wszystkie te drobiazgi laska, kapcie, okulary przeciwsłoneczne składają się na obraz, który nie pasuje do suchego sformułowania naturalna śmierć. Sąsiedzi w rzadkich rozmowach przyznawali, że nie opuszcza ich uczucie, iż w tej historii coś umyka. Nie przestępstwo, lecz coś subtelnego nerw, emocja, niewidzialny prąd, który mógł przejść przez dom w tamten fatalny luty, jak wyładowanie elektryczne bez oparzenia, tylko z gasnącym światłem. Dlatego nawet gdy wszystkie wersje zostaną zamknięte, a sprawa trafi do archiwum, pozostanie coś, czego nie da się zapisać w raporcie. Sylwetka na parkingu, butelka wina, której odmówiono i która stała się symbolem, otwarte drzwi oraz to niewytłumaczalne poczucie, że może ktoś jednak przyszedł, ale nie zostawił śladów. Wątpliwości fanów pozostaną. Tajny tunel. Tydzień później internet wybuchł sensacją. W piwnicy domu agenci FBI znaleźli właz ukryty pod dywanem. Prowadził w dół do wąskiego, wilgotnego tunelu, którego ściany zrobione były z surowej ziemi. Powietrze było ciężkie, duszne, jakby nasycone czymś niewidzialnym. Dlaczego Hackman kopał? Pasjonował się historią, pisał powieści o Dzikim Zachodzie. Nowy Meksyk trudno nazwać zwyczajnym miejscem, to ziemia indiańskich pochówków, hiszpańskich skarbów i zapomnianych legend. Możliwe, że aktor znalazł starą mapę i postanowił sprawdzić, czy pod jego działką nie kryje się coś ważnego. W tunelu znaleziono kości, pożółkłe kartki papieru, ślady pleśni oraz własnoręcznie wykonany warsztat, stół, narzędzia, słoiki z rtęcią. Wygląda na to, że Hackman rzeczywiście próbował otworzyć starożytne artefakty. Jednak w zamkniętej przestrzeni pary rtęci i zarodniki grzybów łatwo mogły zatruć powietrze. To tłumaczy uporczywy kaszel u psów, chorobę jego żony Betsy i być może także jego własną śmierć. Podobno FBI zabezpieczyło kasetę z nagraniem głosu Hackmana, na którym mówi: jest tam pod ziemią, czuję to. Potem słychać dziwny szum, jakby bulgotała woda albo oddychało coś żywego. Można to zrzucić na dezorientację i zmiany związane z wiekiem, ale w jego notatkach pojawia się wciąż to samo. Cienie się poruszają, ściany oddychają, zszedłem niżej i jest blisko. Człowiek, który całe życie grał paranoików, na końcu sam stał się jednym z nich. Teraz dom stoi pusty, FBI pilnuje go, jakby wewnątrz ukryte było coś ważnego. Mieszkańcy twierdzą, że tunel został zasypany, lecz nocami ziemia pod domem nadal dudni. Sąsiedzi przysięgają, że dźwięk pozostał. Dziennikarze proszą o dostęp, ale go nie otrzymują, a szum pod ziemią nie ustaje nawet teraz.
Wiek, choroba, być może Alzheimera, być może przypadkowe zatrucie, wszystko jest możliwe. Ale czy to tłumaczy synchroniczność, dlaczego odeszli niemal jednocześnie? Dlaczego nikt nie usłyszał? Psy, domysły, przypuszczenia, hipotezy. Kiedy wiadomość o śmierci Gene'a Hackmana i jego żony obiegła nagłówki, coś w tym odbiorze wydało się jak porażka rzeczywistości i oczywiście jako pierwsi na scenę weszli nie aktorzy, lecz śledczy. W przeciwieństwie do widzów, oni nie zadowalali się końcowymi akordami morderstwo, nieszczęśliwy wypadek, zatrucie, wszystko wymaga diagnozy, dokumentacji i podpisów. Dlatego szeryf hrabstwa Santa Fe, Aidan Mendoza, wystąpił z oświadczeniem, od którego zwykle zaczynają się zawiłe dramaty. Przyczyny śmierci nie zostały ustalone. Nie ma zagrożenia dla otoczenia, dodał. Nie sądził raczej, że tym kogoś uspokoi, raczej dlatego, że w takich sytuacjach ta fraza jest obowiązkowa jak recepta wypisana przez lekarza. Jednak pomimo pozornej spokoju, sama scena ciała w różnych pokojach, zmarły pies z odwodnienia, otwarte drzwi i grzejnik obok, ciała wyglądała zbyt nienaturalnie, zbyt wiele rzeczy się nie zgadzało. I dlatego sprawa przyjęła najpoważniejszy obrót, nakaz przeszukania, zabezpieczenie rzeczy, przesłuchania i ekspertyzy. Nie tylko ze względu na formalności, lecz dlatego, że u każdego uczestnika śledztwa pojawiło się to samo pytanie. A co jeśli to niezwykły przypadek? Co zarekwirowano z domu? Brzmiało to niemal jak katalog prywatnego życia wyniesiony na światło dzienne. Dwa telefony, butelka z lekami na receptę oraz opakowanie paracetamolu, dokumenty medyczne, a co dziwne najbardziej intymna rzecz, czyli biurkowy planer na 2025 rok. Wersje przebiegały według stopni prawdopodobieństwa. Czy mogli się zatruć gazem? Jednak techniczne badania rozwiały wątpliwości, nie było wycieków, tlenku węgla ani żadnych oznak awarii. Wszystko było na miejscu, wszystko zbyt spokojne. Oznaczało to, że śmierć nastąpiła inaczej. Pierwszym ważnym kluczem okazał się nie człowiek, lecz maszyna wszczepiony w pierś Gene'a Hackmana rozrusznik serca. Stał się on kronikarzem jego ostatnich biologicznych impulsów. I oto data. 17 lutego 2025 roku, niemal 10 dni przed znalezieniem ciał. Elektroniczne serce ucichło i zarejestrowało punkt startowy. W przypadku Betsy było trudniej, nie miała wszczepionego urządzenia śledzącego, tylko ciało, które opowiedziało więcej niż by się chciało. Głębsza mumifikacja, więcej oznak upływu czasu, większa cisza. Śledczy skłaniali się do myśli, że zmarła pierwsza, możliwe, że na kilka dni przed mężem, i wtedy wszystko stało się szczególnie ostre. Jeśli odeszła pierwsza, co robił on? Dlaczego nie wezwał pomocy? Nie mógł, nie chciał. Łazienka, w której znaleziono Betsy, zdawała się skrywać odpowiedzi, ale odmawiała ich ujawnienia. Tabletki, ale nieśmiertelne, pozycja, ale nie taka, w której umiera się dobrowolnie, upadek, ale bez śladów uderzenia, włączony grzejnik i jak się okazało, nie dla ciepła, lecz jako mimowolny przyspieszacz rozkładu. Wilgoć odparowała, kości wyschły, a ciało stało się zbyt kruche jak na te szerokości geograficzne.
Nawet gwiazdy umierają w samotności. Oficjalna wersja o śmierci gwiazd była sucha i codzienna, naturalne przyczyny, tragiczny zbieg okoliczności. Jednak szczegóły tej historii nie dawały spokoju. Dlatego właśnie ta tragedia wywołała taki rezonans, tak niewiarygodne wydawało się, że coś takiego mogło się wydarzyć w Wigilię i dotknąć kogoś, kogo miliony znały i kochały z ekranu. Jeśli w tej historii jest jakaś lekcja, to nie o nagłości śmierci, to już wiemy. To o samotności, o tym, jak może być bezszelestna, jak nakłada się na codzienność jak warstwa kurzu i o tym, że zaledwie jeden gest uwagi może zmienić finał. Wątpliwości fanów Hackmana. Kiedy mówi się o hantawirusie, wyobraźnia podsuwa obrazy z filmów dokumentalnych: opuszczone farmy, zakurzone szopy, skrzypiące drzwi, ślady myszy na betonowej posadzce, powietrze, którego strach wdychać. W tym kontekście śmierć Betsy Arakawy wydawała się niemal nieprawdopodobna. Dom był zadbany, podwórze czyste, bez najmniejszego śladu brudu czy zaniedbania. Lecz wirus, jak się okazało, nie zważa na powierzchowny blask, żyje według własnych praw, poza konwenansami i statusami. Kontrola Departamentu Zdrowia potwierdziła obecność gryzoni prawdopodobnie w bocznej szopie, może w starym garażu. Ktoś tam szurał, ktoś zostawił niewidoczny ślad, wystarczy jeden oddech, by cząsteczka znalazła się w płucach. Reszta to kwestia odporności, przypadku i pecha. W powietrzu pojawiło się jednak główne słowo XXI wieku – spisek. Sceptycy, podsycani niepokojącymi głosami w telewizji i nieskończonymi dyskusjami w mediach społecznościowych, mówili: a co jeśli to nieszczęśliwy wypadek? Może ktoś zaaranżował zakażenie? Zamach bez śladów, bez broni, bez włamania. Lecz lekarze, którzy działają nie domysłami, lecz biologią, odpowiadali spokojnie: celowe zakażenie hantawirusem jest praktycznie niemożliwe. Okres inkubacji jest zbyt długi, sposób przenoszenia nieprzewidywalny, a dla sprawcy ryzyko nie ma sensu. To nie film, to kurz, przypadek. Śledztwo szło dalej, weryfikowano kamery, analizowano cyfrowe zapisy, porównywano rejestry wjazdu. Wynik był prozaiczny. Od 11 do 26 lutego nikt nie zbliżał się do domu Hackmanów. Żadnych obcych samochodów, żadnego ruchu na posesji, żadnych alarmów. Wszystko wskazywało na to, że tragedia była wewnętrzna, domowa, niezauważalna, nie aktem wtargnięcia, lecz powolnym gaszeniem się życia. Tymczasem ci, którzy naprawdę opłakiwali, starali się zachować kontrolę nad ostatnią stroną życia bliskich. Rodzina Gene'a, córki, wnuki, pasierbowie wystosowali wspólne oświadczenie, prosząc, by nie ingerować w ich prywatność i nie zamieniać Gene'a Hackmana w przedmiot śledztwa.
Słowa brzmiały prosto. On nie był legendą, lecz tatą. W tych czterech słowach zawarty był cały patos. Szczególnie poruszający był głos matki Betsy, 91-letniej Diowy Fister. Bez oskarżeń, bez gniewu, tylko ból. Prosiła, by nie pokazywać i nie zamieniać śmierci córki w eksponat. Nie mogę patrzeć na te zdjęcia, za każdym razem czuję, jakby umierała na nowo, pisała do sądu. Starsza kobieta, która straciła dziecko, nie potrzebowała tłumaczeń. Sąd uwzględnił jej argument. Zdjęcia z ciałami zostały utajnione, publikacja zabroniona, dozwolone jedynie zewnętrzne ujęcia policjanci przed domem, puste podwórze, estetyka milczenia. Rodzina Hackmanów, zawsze dbająca o prywatność, zrobiła wszystko, by finał nie stał się widowiskiem ani sądowym, ani telewizyjnym, ani cyfrowym.